Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj, już jutro reprezentacja Polski pozostanie bez selekcjonera. Kto może objąć naszą kadrę? Dlaczego Cezary Kulesza obawia się zatrudnienia trenera z zagranicy? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o zaskakującej decyzji Cristiano Ronaldo, nietypowym zawieszeniu kary dla Roberta Lewandowskiego przez władze La Ligi oraz o Jude Bellinghamie, który już niebawem może zostać piłkarzem Realu Madryt. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dowiecie się czegoś nowego. Dzięki temu będę mógł się nadal rozwijać. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych, a także dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do stu złotych. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. A teraz ciekawa informacja do każdego z Was. A czy Ty kiedyś marzyłeś, aby zostać profesjonalnym piłkarzem? Jeśli tak, to jeszcze nie jest za późno. Z pomocą przychodzi gra Football Team. piątego grudnia wystartowały zupełnie nowe serwery. Ja sam wracam do gry i buduję nowy zespół wraz z Wami, moimi widzami, pod nazwą Football T V Team. Gra otrzymała ostatnio bardzo duży update, który przyniósł ze sobą pełne udźwiękowienie gry, głosowe komentarze meczowe oraz nowy, odświeżony moduł klubowy. Wbijając z linku w opisie, otrzymacie aż dwieście punktów energii więcej na start. Widzimy się na wirtualnych boiskach Football Team, a być może razem w jednej drużynie. Dokładnie z dniem dzisiejszym Czesław Michniewicz zakończy swoją pracę jako selekcjoner reprezentacji Polski, a od pierwszego stycznia biało-czerwoni pozostaną bez trenera. Kandydatów jest wiele, a wśród nich wymienia się Hervé Renarda, Bielikę czy też Roberto Martineza. I skupimy się w tym temacie na tym ostatnim. Hiszpan ustąpił z dotychczasowego stanowiska po ponad sześciu latach. Jego największym sukcesem był brązowy medal Mistrzostw Świata w dwa tysiące osiemnastym roku. Na innych wielkich turniejach Belgowie raczej rozczarowali. Na Euro dwa tysiące dwudziestym odpadli w ćwierćfinale, zaś na Mundialu w Katarze nie wyszli nawet z grupy. Martinez po ostatnim meczu na mistrzostwach ogłosił zakończenie swojej misji w Belgii. Ze znalezieniem nowego pracodawcy nie powinien mieć większego problemu.
W poprzednich miesiącach i latach często był przymierzany do prowadzenia czołowych europejskich klubów. W przestrzeni publicznej pojawiły się głosy, że P Z P N, który rozgląda się za następcą Michniewicza, powinien przynajmniej skontaktować się z Martinezem. Hiszpan na pytanie o możliwą pracę w Polsce nabrał wody w usta. Co ciekawe, nie wykluczył jednak takiego rozwiązania. Mam wielki szacunek do ludzi pracujących w futbolu w różnych rolach. Formalnie wciąż obowiązuje mnie umowa z Belgijską Federacją. W tym momencie nie prowadzę więc żadnych rozmów. Do końca roku obowiązuje mnie umowa, o której wspomniałem. Potem będę chciał pewnie trochę odpocząć z rodziną. Pod względem formalnym rozmowy są możliwe od stycznia. Polscy kibice znacznie przychylniej patrzą w stronę zagranicznych trenerów. Obawiają się, że zatrudnienie polskiego selekcjonera spowoduje dalsze kolesiostwo wewnątrz kadry oraz spory wpływ zawodników na wybór pierwszej jedenastki. Zupełnie innego zdania jest Cezary Kulesza, o czym przekonuje anonimowy członek P Z P N u. Według mojej wiedzy prezes Kulesza nie jest przekonany do tego, by w miejsce Czesława Michniewicza zatrudnić szkoleniowca z zagranicy. Wcale się temu nie dziwię, bo wydarzenia sprzed roku mogły wystarczająco zniechęcać do takich ruchów. Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej nie zamierza się spieszyć z podjęciem decyzji. Reprezentacja Polski kolejne mecze rozegra w marcu przyszłego roku. Czekają ją wtedy spotkania z Czechami i Albanią w ramach eliminacji do Mistrzostw Europy. A więc który Polak mógłby objąć naszą kadrę? Dużo mówi się o Marku Papszunie, który nawet zadeklarował gotowość do poprowadzenia naszej kadry narodowej. A według Was, który trener byłby najlepszym wyborem dla reprezentacji Polski? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Cristiano Ronaldo od kilku tygodni był wolnym zawodnikiem. W trakcie Mistrzostw Świata Manchester United za porozumieniem stron rozwiązał kontrakt z trzydziestosiedmiolatkiem. Czerwone Diabły podjęły tę decyzję niedługo po kontrowersyjnym wywiadzie Ronaldo. W rozmowie z Morganem z The Sun Cristiano stwierdził, że czuje się oszukany przez United i nie szanuje Erika ten Haga, bo ten również nie okazał mu szacunku. Wczoraj po południu media zaczęły podawać informacje o bliskim porozumieniu Cristiano Ronaldo z Al Nassr, czyli zespołem z Arabii Saudyjskiej. Z początku każdy z nas traktował te doniesienia z dużym dystansem. W końcu podobne pojawiały się już kilka tygodni temu. Jak się jednak okazało, były one prawdziwe i wieczorem oficjalnie zarówno Cristiano Ronaldo, jak i klub z Arabii ogłosili, że Portugalczyk będzie nowym piłkarzem Al Nassr. C R siedem podpisał dwuletni kontrakt z największymi zarobkami w historii futbolu. Mowa o kwocie aż dwustu milionów euro za sezon gry. Co owy transfer oznacza dla Ronaldo? Pożegnanie z wielkim futbolem i przejście na tak zwaną piłkarską emeryturę do kraju, w którym liga nie jest na najwyższym poziomie, a kluby płacą gigantyczne pieniądze za grę w ich zespole. Wielu kibiców mówi, że stracili szacunek do Cristiano. Musimy mieć jednak na uwadze, że Portugalczyk ma już trzydzieści siedem lat, co na zawodnika i tak już jest zaawansowanym wiekiem, w którym większość piłkarzy dawno przebywa na emeryturze. Niestety w dwa tysiące piętnastym roku Ronaldo udzielił wypowiedzi, która teraz zbiera swoje żniwa. W mojej głowie mam myśl, że chcę skończyć na topowym poziomie. Chcę skończyć z godnością w dobrym klubie.
To nie oznacza, że przejdę gdzieś do U S A, Kataru czy też Dubaju. Nie mówię, że to źle, ale nie widzę tam siebie. To nie jest dla mnie. Wydaje się, że Cristiano Ronaldo popełnił błąd, jednak nie teraz, a kilka lat wcześniej, odchodząc z Realu Madryt, z którym miał podpisany kontrakt do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Niestety obecnie jesteśmy świadkami początku końca wielkiej legendy futbolu. A wy, jak oceniacie decyzję Cristiano Ronaldo? Napiszcie w komentarzach. Robert Lewandowski w ostatnim meczu F C Barcelony przed startem Mistrzostw Świata otrzymał czerwoną kartkę, po której został zawieszony na jedno spotkanie. To jednak nie wszystko. Schodząc z boiska wykonał dziwny gest dezaprobaty w stronę sędziego, przez który komisja La Ligi zawiesiła go na kolejne dwa spotkania. Sankcja pauzy została jednak zawieszona przez Trybunał Administracyjny do spraw sportu, jako środek zabezpieczający do ponownego rozpatrzenia sprawy. Dla trzydziestoczterolatka kara trzech meczów pauzy byłaby bardzo bolesna, gdyż do gry w klubowych barwach mógłby wrócić dopiero pod koniec stycznia. Zawieszenie sprawy do ponownego jej rozpatrzenia nie gwarantuje jednak jej załagodzenia. Jak będzie wyglądała jego dostępność w następnych meczach? Z odpowiedzią na to pytanie musimy poczekać do następnej decyzji władz. Pewne jest, że co najmniej jedno spotkanie opuści, gdyż taki jest obligatoryjny wymóg po tym, gdy zawodnik obejrzał czerwoną kartkę. Cała sprawa mocno śmierdzi absurdem. Pamiętajmy jednak, że jeśli nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Dlaczego Lewandowski jeszcze kilka tygodni temu został ukarany, a teraz nagle sprawa ponownie jest rozpatrywana? Niestety nie potrafię wam odpowiedzieć na to pytanie. Jude Bellingham od dłuższego czasu jest kluczowym priorytetem dla Realu Madryt. Chętnych na usługi piłkarza Borussii Dortmund jest jednak znacznie więcej. Najczęściej mówi się o zainteresowaniu ze strony Liverpoolu. Real Madryt od dawna prowadzi swoje zabiegi w celu zakontraktowania Anglika. Od dawna utrzymuje kontakt z jego otoczeniem. Relacje stron są uznawane za pozytywne, co może być kluczem do transferu. Wydaje się, że Borussia nie ma już złudzeń, że zdoła zatrzymać Bellinghama na dłużej. Teraz koncentruje się na tym, by wynegocjować dla siebie jak najlepsze warunki. E S P N twierdzi, że Real jest w stanie zapłacić ponad sto milionów euro. Tego typu kwota jest w Madrycie uznawana za rozsądną. W sfinalizowaniu transferu mają pomóc dobre relacje między klubami oraz Florentino Perezem i Hansem Joachimem Watzke. Real chce jak najszybciej dopiąć całą transakcję. E S P N przewiduje przyspieszenie rozmów między Królewskimi a Bellinghamem już w styczniu. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!